Siema, ja jestem Weronika Wiktoria i dzisiaj pokazuję swoją twarz.
Chodzisz, dochodzisz, do widzenia.
I zaprezentuję wam nową piosenkę.
Się pierdoli. Kurwa.
Bardzo, to jestem ja.
Podawać, obsługiwać, chodzić, kurwa.
Hej. Pokażę wam was teraz, znaczy mnie teraz na żywo. Czekajcie.
Gaz nie trzeba kupować, kurwa, ale nie. To jedno!
To ja.
Że teraz, kurwa, to nie wiedziałem cały dzień.
To jestem ja. Więc chwilkę, nagram nowy filmik i pokażę wam się, ale to ja. O, widzicie, dobra, teraz dobrze. O. Pewnie dużo osób będzie mówić, że jestem ładna, ale ja naprawdę tak nie myślę. Jestem brzydulą.
Przepraszam, kurwa, nie denerwuj się odłoży.
Brzydką brzydulą i dlatego nie pokazałam twarzy. Czekajcie.
Tylko wymyłem głowę, no.
Dobra, jest git.
Myłem włosy.